Zapraszam do zapoznania się z materiałem o najpiękniejszej linii kolejowej w Polsce, linii kolejowej nr 286. Podczas sobotniej wycieczki odwiedziłem stację węzłową w Ścinawce Średniej, stację w Nowej Rudzie oraz Czarny Most, most kolejowy w Zatorzu, most kolejowy nad Jugowskim Potokiem oraz most kolejowy oraz przystanek w Ludwikowicach Kłodzkich. Ścinawka Średnia to jedyna stacja węzłowa na linii Kłodzko-Wałbrzych. Dawniej był to pięciokierunkowy węzeł z liniami do Tłumaczowa, Radkowa i Srebrnej Góry. Stacja została wybudowana jako dworzec wyspowy składający się z dworca dużego oraz małego. Kolejną stacją, którą odwiedziłem podczas ostatniej wycieczki, była stacja w Nowej Rudzie. Układ torowy to dwa tory główne, jeden główny dodatkowy, dwa boczne, trzy ładunkowe oraz jeden trakcyjny. Tuż za stacją w kierunku Wałbrzycha znajduje się jeden z najpiękniejszych wiaduktów na tej trasie. Wiadukt poprowadzony po łuku nazywany jest przez Noworudzian Czarnym Mostem. Wysokość tej konstrukcji to 36 metrów, a długość to 148 metrów. Kolejną konstrukcją na malowniczej linii nr 286 jest żelazny most przerzucony nad Zatorzem w Drogosławiu. Jest to najdłuższy most na całej linii nr 286. Ma on 181 metrów długości i 30 metrów wysokości. Most budowany jest z pięciu przęseł stalowych, kratownicowych, wolno opartych o długości 36 metrów każde. Kolejną konstrukcją jest żelazny wiadukt przerzucony nad Doliną Jugowską. Długość mostu to 148 metrów, a wysokość liczoną od Jugowskiego Potoku to 30 metrów. Most kształtem przypomina Czarny Most w Nowej Rudzie. Jest zbudowany z trzech ceglanych filarów z prześwitami oraz czterech kratownic. W Ludwikowicach Kłodzkich znajduje się najpiękniejszy fragment linii kolejowej nr 286.
Jest nim potężny czteroprzęsłowy wiadukt kolejowy. Konstrukcja przęseł opiera się na trzech kamiennych filarach z prześwitami podkreślającymi lekkość konstrukcji. Wysokość wiaduktu w najwyższym punkcie wynosi 31 metrów, natomiast całkowita długość obiektu wynosi 165 metrów. Zachęcam do przejechania się szynobusami Kolei Dolnośląskich na całym odcinku linii kolejowej nr 286 z Wałbrzycha do Kłodzka.